Co robiłeś teraz? Biegałeś?
Słychać mnie tam?
Tak, tak, biegałem.
Pokaż jeszcze raz, jak się lata.
Mogę wyżej, ale nie wiem.
Yy, I wiesz, że w tej chwili twoja zabawa kończy się banem.
No dobrze. Jeżeli muszę mieć tego bana, to lepiej. Ja ogółem ja używam na co dzień tych cheatów, tylko je testuję, w razie czego nie podchodzę do żadnych baz ani nic.
Ty masz e, R A V Skorpion z odstępem czy bez?
Bez.
Dlaczego mi nie poszło? Nie tepnęło?
Ale i tak nie można używać cheat.
A, bo ja nie mam tego. Yy, hasło zmieniliście do tego, do...
Nie?
Nie, stare.
Ym,
No bo mi nie weszło. Czekaj jeszcze raz.
bo cię do jego łamania. Więc yy, w tej, w takiej sytuacji dostajesz teraz bana.
No wiem, wiem, ale, ale to testowałem, bo chciał zobaczyć bardzo.
Egzo, nie ma się co pierdolić, wpisuj bana.
Tego nie używam sam na co dzień, bo to mi jest niepotrzebne. Uważam, że takie coś jest po prostu no, bez sensu, bo lu- ludzie z czegoś takiego korzystają, a z tego później nie ma za zabawy z gry. Ani, ani po prostu no nic. No, bo ja ogółem e, działam tej, też w takiej grupie, która łapie takich ludzi, którzy no po prostu używają wallhacków i, i, i tych aimów. Sam
Banik.
Moje itemy.
Nie bij go! Nie!
Nie bij go, nie bij go, nie zabijaj.
Zostałeś zbanowany na PolandRust.